Siemano mistrze, jesteśmy z powrotem w naszej grze Szczęśliwe Kółeczka, heh, heh. I mamy kontynuację, a więc postanowiłem, że co niedzielę, tak w niedzielę będę wrzucał, znaczy nie, no w weekend będę wrzucał Happy Wheels, bo, bo, bo mam ochotę, a więc zaczynajmy. <clears throat> Przepraszam. Dobra, może dziś wyszukamy coś, browse levels, co, co wpiszemy? Może troll. Troll, mam ochotę na trollowane levele, haha. Let's troll. Może to. Let's troll. Haha. Jump. Hold control at all times. Wait for screen to troll. Uj. What? What the f... What? Ale bullshit. A lol. Ło, ale trolle. Jump again. Nie dzięki. Aha. O. <laughs> Nie. Dobra, tutaj nie skacz. Tutaj jedź, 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 tak. Jump! You know this is fake. To co nie jest fake? The cake is a lie. <laughs> Uh-oh. Uh. Help me! Help me! Oh, mister! Oh! Yeah, winner! Woo! Jest gitara. Troll level. Może coś, co jest dobrze ocenione. <laughs> Troll. Let's go, let's go, troll, man. Huh? Yeah, wygrałem! Tatusiu, wygrałem! Yeah! Woo! Yeah! Czy to naprawdę się wygrywa tak łatwo? <laughs> Uh. Co? A ja wygrałem, o lol, a to nie miałem wygrać. Ja ich strollowałem. Jestem hardcore. Wypieprzaj, dzieciaku. Co ty sobie myślisz? Tatuś cię nie lubi. Ale tatusiu, czemu mnie opuściłeś? Dobrze ci tak, synku. I winner! Nie, nie mam nogi. Winner! Hu, hu. Co tu jeszcze jest? Troll, troll. Troll level. Mam cię wow. Let's go, girl. Oh god. Trollolololol. A. O, o. Wow. Czekaj, co tam pisało? Next quest. Oh god. Do you have Bieber fever? Yes. No. Canon. Oh god. Well done. Ale tu nic nie ma.
Trollolololol. Short. Shut, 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 bro. Oh god. Woo! Thanks for letting me troll. Trollolololol. Hmm. Co tu jeszcze jest? Troll. <laughs> Obstacle troll. Jet fall troll. Green troll level. Troll glass. Może troll glass. O, wybieramy kogoś! Mikołajka! Albo nie. O, ten koleś jest spoko. Murzyn. Rate five if you thought you were going to die. Nie, nie myślałem, że... Oh god. Yeah! Winner! Woo! Like a boss. Dobra. Korek! Troll or not? Troll or not, man? Dobra. Wow! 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 Oh god. A. Czekaj, czekaj, czekaj. Je, o, dzieciak spadł. Jest! Like a boss. Ja ich strollowałem. Let's go! A tatusiu, zostawiłeś mnie! Why? Because, synek. You smell funny. Trzy. Uff. Yeah, woohoo! Oh, whoa, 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 whoa. Oh god. If I will make another level, if you get a hundred plays, did you get the secret? Jaki secret? Lol, naładował tu tyle szkła. Suń się. Dobra. I co mam zrobić? Jaki sekret? Co tu jest ukrytego? Nic tu nie mogę zrobić, lol! Nie troluj mnie. Jest to... Oh! Oh god. Um. Help? <laughs> Co mam tu zrobić? Nie mam, nie mam pomysłu. No, no nie ma tu nic, dobra. You, you suck! Nie potrafisz robić level, leveli. Mm. Kill J B. Troll, my first troll. Uh, impossible, no troll. Troll level four Nova. Mm, Nova. Nova. Chłe, chłe, chłe. Hurry, jump now! Uh, whoa! Touch it. I know you want to touch it.
<laughs> Okej. Go! No. Wow. Final jump coming. Oh. Thanks for playing. Oh. Uh-oh. Wow. Wow. Oh! <laughs> Ah, mi w dupę. Ooh. It's time for rope swing. Go ahead. <laughs> Ale się wydziera, dupa go boli. Ja się nie dziwię. Thanks for playing. Oh! Mario guy. Good job, mate. Good job. Co tu jeszcze jest? Troll level two. Impossible, no troll. Oh god! Nie, no dajesz, murzynie. Go! Mm, walcz! To ja się cofnę. No. <laughs> Użyj kosiarkę. Mm, jest już prawie, jest! Winner. Upsi. Dobra. Co to jeszcze jest? Troll level V two. Version two, man! <gasps> It doesn't work! No. Chyba to tyle. Albo czekajcie, czy ja to grałem? Nie, to nie. Wybramy s- Kasię, to będzie Kasia, nasza Kasia, Kasia, Kasia. Go Kasia, wow! Ihyhy. Biedna Kasia. Yes! Go Kasia! Woo! Tak się robi. Nawet Kasia tu jest, ona jest kurde boska. Dobra. Let's troll. Uh, troll error run. To może być dobrze. No, bierzemy Kasię. Dajesz, Kasia. Bam, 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 bam. Nie, teraz straciłaś kiełbaskę. Oh no. I jeszcze chrupeczki, czy co to jest? Lo, trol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  Dobra. Nie stroluj mnie. Proszę cię. Dzieł. What? A, nie. Co ty zrobiłeś? Fuck! Dobra, jestem z powrotem. Ta gra tak mnie strollowała, że mi klawiatura się popsuła. A więc a, zagramy jeszcze jeden level. Troll level Chumley. Go! Co to by... Bądź mądrym, mądrą dupą i cofnij się tu. O, chciałbyś. Troll. Jaki troll? Oh no! U, co, co tam? O! O kurde. Here's some text. Hi, there's neighbor. Press Alt F cztery. Ha. Oh god. Winner! Dobra. <laughs> Udało mi się ukończyć prawie, tak prawie każdy level z tych trollowatych, co grałem. No i tyle. Myślę, że tyle wystarczy na dzisiejszy odcinek. Um, jeśli macie pomysły, na przykład zostawcie w komentarzu, co bym mógł tutaj wyszukać i grać. A więc tyle. Jeśli podobał wam się film, no to zachęcam do subskrybowania oraz zostawiania łapek w górę i zostawcie komentarze. No i tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. Bye!